Ale dzisiaj są straszne nudy. Ciekawe, jaka dzisiaj jest data. osiemnasty. Czyli to znaczy, że dzisiaj są moje pierwsze urodziny na YouTubie. Chciałem naprawdę wam wszystkim podziękować. Przez ten rok naprawdę się rozwinąłem. Przez was głównie. Naprawdę mogłem wrzucić tyle filmików, tyle wszystkiego. Tak bardzo się rozwinąć z wszystkim. Naprawdę jestem wam bardzo wdzięczny. Przez ten cały czas byliście ze mną. Nasza społeczność się też non stop rozwijała. Ciągle też coś dodawałem. I teraz nas jest pięćdziesięciu trzech, plus na ten moment, kiedy dogrywam dźwięk, jeszcze jedna osoba do nas dołączyła. Naprawdę jestem wam bardzo wdzięczny i ten dzień jest dniem naszego świętowania. Eee, no dobra, może, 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 może nie chcę świętować aż tak daleko. Uff, na szczęście wróciłem. No to życzę wam wszystkim wesołego świętowania razem ze mną. No i już do usłyszenia w odcinku, który pojawi się w czwartek.